Cześć, dzisiejszy materiał będzie poświęcony treningowi z nunchaku. Skupię się dzisiaj na technikach zamachowych. Zapraszam. W takim treningu pałkę nunchaku trzymamy za koniec, aby zwiększyć dystans między nami a przeciwnikiem. Każdy trening należy rozpocząć od rozgrzewki, aby uniknąć kontuzji. Trening technik zamachowych pozwoliłem sobie podzielić na trzy grupy, to znaczy na trzy jednostki treningowe. Jedna będzie skupiała się na kondycji, druga na mocy, a trzecia będzie skupiała się tylko i wyłącznie na wytrzymałości. Dlatego pozwolę sobie zacząć od treningu kondycyjnego. U mnie wygląda to w formie tabaty. Wykonuję sobie 20 sekund ćwiczenia i 10 sekund przerwy i tak przez kolejne 5 minut. Ktoś może zadać sobie pytanie, 5 minut w zupełności wystarczy? Uwierzcie mi, że taki trening w 5 minut jest w stanie Was zmęczyć i podgrzać temperaturę ciała. Także zobaczcie moją propozycję. Druga opcja, jeśli chodzi o jednostkę treningową, to trening mocy, czyli uderzenie nunchaku w jak najszybszym czasie z jak największą siłą. Pokażę Wam to na przykładzie eskrimy. Oczywiście cięcia są bardzo podobne, jeśli chodzi o trajektorię ruchu. Co prawda pałka typu eskrima, czy też pałka teleskopowa zachowuje się nieco inaczej, aniżeli pałka z nunchaku. Natomiast zobaczcie, o co chodzi w treningu mocy.
W treningu mocy chodzi o to, aby zaangażować się w 100%, aby techniki były wykonywane poprawnie i dokładnie. Ja dzisiaj trening wykonuję w mieszkaniu, dlatego techniki wykonywane są z miejsca. Oczywiście nie był to cały trening mocy, ponieważ taki trening trwa dosyć długo. Natomiast chciałem Wam po prostu przybliżyć takie właśnie trzy metody treningowe z użyciem nunchaku. Mamy już za sobą trening kondycyjny, trening mocy, dlatego też przechodzimy do treningu wytrzymałościowego. Jest to trening z dużą ilością powtórzeń. Po paru uderzeniach tak właściwie nasze przedramiona zaczynają boleć, puchnąć, ponieważ nie są przyzwyczajone do takiego wysiłku, dlatego też taki trening ma na celu przyzwyczaić nasze przedramiona do tego, aby ten ból pojawiał się coraz rzadziej. Także zobaczcie, na czym polega trening wytrzymałościowy. Zapomniałem nadmienić jedną ważną rzecz. Jeśli chodzi o trening wytrzymałościowy, tutaj nie jest istotne, jak technicznie wykonujesz technikę, ponieważ tutaj chodzi tylko i wyłącznie o szybkość wykonywanych technik. Zobaczcie. Ok, a teraz zobaczcie, jak wygląda trening wytrzymałościowy na worku. W tym materiale to ode mnie dzisiaj wszystko. Chodziło mi tylko i wyłącznie o przybliżenie wszystkich możliwych metod treningowych z użyciem nunchaku. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałem. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię do tego, abyś zasubskrybował ten kanał. Tymczasem ja się z Tobą żegnam. Do następnego materiału. Cześć!